Żadne implanty nie mają gwarancji dożywotnej. Ja w swojej praktyce staram się unikać wykonywania operacji takich, które w jakimś sensie zniekształcają ciało kobiety, czyniąc je nieproporcjonalne i bardzo nienaturalne, sztuczne. Implanty silikonowe piersi nie zwiększają ryzyka wystąpienia pierwotnego nowotworu piersi. Nazywam się Kamil Pietrasik, jestem specjalistą chirurgii plastycznej oraz chirurgii ogólnej. Posiadam polskie i amerykańskie prawo wykonywania zawodu. Odbyłem szkolenia w Polsce, w Stanach Zjednoczonych, w Brazylii i w innych krajach świata. Do tej pory wykonałem ponad 5000 operacji z zakresu chirurgii plastycznej. Operacja powiększenia piersi przy pomocy implantów jest najczęściej wykonywaną operacją z zakresu estetycznej chirurgii plastycznej. Do 2023 roku powiększyło piersi ponad 30 milionów kobiet na świecie, więc jest to operacja bardzo sprawdzona i bezpieczna. Najczęściej kandydatkami do tej operacji są młode kobiety, które mają niewykształcone piersi, niedorozwój piersi lub kobiety po okresie karmienia, które spowodowało inwolucję, czyli zmniejszenie piersi. Jak najbardziej można karmić piersią po powiększeniu implantami, jak też i po powiększeniu tkanką tłuszczową. Implant najczęściej zakładany jest techniką podpowięziową lub techniką podmięśniową, a de facto dual plane, czyli podwójnej warstwy. Nienaruszony zostaje gruczoł w żaden sposób w czasie tej operacji, jeśli wykorzystujemy dostęp z bruzdy podpiersiowej lub dostęp pachowy. Także nie ma żadnego zagrożenia karmienia piersią po powiększeniu piersi. Bieganie jest dozwolone z implantami, niemniej jednak po okresie 2 miesięcy, ze względu na to, że implanty, które stosujemy, muszą zostać obrośnięte tkanką łączną, czyli musi powstać tak zwana torebka łączno-tkankowa, która stabilizuje implant, czyli utrzymuje go w jego pozycji, ale na to potrzeba czasu. W związku z tym bieganie jest możliwe, ale po okresie 2 miesięcy od operacji i ja zalecam swoim pacjentkom, aby biegały w biustonoszach sportowych, uciskowych, aby utrzymywały piersi w pozycji, aby ograniczały pionowe przemieszczanie się piersi.
Żadne implanty nie są na całe życie. Wszystkie implanty mają określoną swoją żywotność. Firmy, które rejestrują implanty w Urzędzie Rejestracji Leków i Produktów Medycznych, muszą określić dokładnie tą żywotność implantów, czyli tak zwaną gwarancję. I ta gwarancja jest na podstawie przedstawionych przez daną firmę badań. Wszystkie implanty w swoich materiałach informacyjnych, jak i na pudełku, mają informację, że nie jest to produkt dożywotni i na pewnym etapie będzie wymagał wymiany lub usunięcia. Z reguły jest to 10 lat. Żadne implanty nie mają gwarancji dożywotnej. Implanty silikonowe piersi nie zwiększają ryzyka wystąpienia pierwotnego nowotworu piersi. Co więcej, z doniesień naukowych, z piśmiennictwa fachowego przeprowadzone na dużych grupach badawczych wynika, że pacjentki, które mają powiększone piersi implantami, mają zdecydowanie większą wykrywalność pierwotnego nowotworu piersi, ponieważ częściej wykonują badania diagnostyczne i częściej badają swoje piersi niż średnie pacjentki w populacji. W implantach współcześnie stosowanych, czyli implantach szóstej generacji, które wypełnione są silikonem w 100%, nie występuje zjawisko ich pęknięcia w przypadku lotu samolotem czy nurkowania. Można, niemniej jednak w okresie 6 miesięcy od operacji zalecam unikanie naświetlania blizny ultrafioletem, czyli solarium oraz opalania, ale podkreślam, że dotyczy to tylko blizny, albo blizny w bruździe podpiersiowej, albo blizny w dole pachowym. Biust tak zwany społeczny, w terminologii angielskiej określany jako social breast, jak najbardziej może być opalany. Na brzuchu można spać po 2 miesiącach od operacji powiększenia piersi implantami. Przez 2 miesiące po operacji zalecam stosowanie biustonoszy podtrzymujących piersi przez non-stop, czyli w dzień i noc, z drobnymi przerwami na prysznic i kąpiel. Po tym okresie można chodzić bez biustonosza. Największym mitem, jaki jest dotyczący powiększenia piersi implantami, jest to, że im piersi są Mniejsze, im bardziej i więcej mają wiotkiej skóry, tym należy zastosować większy implant, aby tę skórę, ten nadmiar skóry wypełnił. No jest to absolutnie pomylenie pojęć, gdyż jakość skóry jest kluczowym parametrem w tej operacji i im bardziej skóra jest wiotka, tym mniejsze szanse na dobry, trwały efekt. Piersi opadły, piersi są puste, piersi mają wiotką skórę, nie mając implantów. A co dopiero będzie, gdy pojawią się implanty? Przecież każde implanty ważą, mają swoją wagę, a działa przecież grawitacja. Czyli to, co spotkałem, że pacjentki przychodzą i mówią, byłam u innego doktora, najczęściej nie chirurga plastyka, i mówił, że mam tyle tej luźnej, wiotkiej skóry, że zastosujemy duże implanty i one pięknie tę wiotką skórę luźną wypełnią, tak żeby piersi były okazałe i tego nadmiaru nie było. Jest to największy mit i największa głupota, z jaką się spotkałem. Skok ze spadochronem po operacji powiększenia piersi implantami jest możliwy, ale nie wcześniej niż pół roku po operacji.